Poranne pytania Radia Olsztyn. Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Naszym gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości, bo nie posłanka, bo tak pani poseł prosiła, żeby o niej mówić, Iwona Arent. Dzień dobry.
Zawsze. Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa.
Pani poseł, ustawa o sądach powszechnych i Sądzie Najwyższym to jest coś, co rozpalało umysły posłów w ubiegłym tygodniu. Po co Prawu i Sprawiedliwości otwieranie kolejnego frontu starcia z Komisją Europejską? Komisja Europejska, już jedna z pani komisarz Czeszka, przysłała pismo, list, w którym prosiła bardzo wyraźnie, żeby nie procedować dalej tej ustawy do momentu, kiedy instytucje europejskie nie powiedzą, czy jest ona zgodna z prawem unijnym, czy nie.
No i to bardzo nas rozśmiesza. To znaczy, zacznijmy od samej ustawy. Nie możemy doprowadzić do tego, żeby nastąpiła jakaś anarchizacja sądownictwa w Polsce, tak? Jest część sędziów, która zapewne to jest niewielka w stosunku do tego, ilu sędziów jest w Polsce, jest to niewielka część, która zachowuje się jak rasowi politycy.
No, w sądzie rejonowym w Olsztynie to jest większość sędziów.
No dobrze, bo no, większość sędziów, no nie wiem, czy tu większość, no bo jakby przeprowadzić rzeczywiście referendum tajne, to nie wiadomo, jakby się sędziowie zachowali, bo ja nie sądzę, że dobrze wykształceni, mądrzy ludzie, którzy wykonują zawód sędziowski i widzą, co się dzieje, gdzie uczeni są na aplikacji sędziowskiej, że powinni zachowywać się apolitycznie. Mają poglądy. Nikt nie wymaga tego, żeby sędzia nie miał poglądów, ale nie może ich pokazywać na zewnątrz. Nie może pokazywać, że popiera jakąś partię, a innej nie popiera. To znaczy, że nie jest godny wykonywania tego zawodu. Ja sądzę, że wielu sędziów to rozumie. I ta anarchizacja, która dzisiaj się dzieje, jest niedopuszczalna. My nie możemy jako odpowiedzialny rząd, odpowiedzialny Sejm, większość sejmowa, my nie możemy doprowadzić i dopuścić do tego, żeby <laughs> nagle wyroki jednych sędziów były podważane przez innych sędziów. Przede wszystkim sędziowie wybierani są przez pana prezydenta i to jest zgodne z konstytucją. Dlatego my podczas pracy nad tą ustawą krzyczeliśmy w Sejmie konstytucja. To my krzyczeliśmy Prawo i Sprawiedliwość, konstytucja. Bo chcemy, żeby tą konstytucję szanowała druga strona, nie zachowywała się politycznie. I sędziowie, którzy dzisiaj w Olsztynie wychodzą, sędziowie, którzy wychodzą z napisem konstytucja, pan sędzia Juszczyszyn czy inni z napisem konstytucja, powinni chyba poczytać konstytucję i zobaczyć, co jest rzeczywiście napisane w konstytucji.
Ale co, no to w związku z tym właśnie, że sędziowie wychodzą, protestują, to będziecie zwalniać tych sędziów?
A jeżeli chodzi, przechodzimy do Komisji Europejskiej, to tak naprawdę prawo wewnętrzne każdego państwa jest prawem wewnętrznym każdego państwa. My ustanawiamy, my, Sejmy, parlamentarzyści, ale z jakimi przepisami?
Ale jeżeli jest to niezgodne z przepisami Unii Europejskiej, no to zaczynamy wypadać z mainstreamu.
Ja nie znam
Polska w ogóle nie jest już w mainstreamie Unii Europejskiej, ale wypadnie już zupełnie na sam nawias.
takiego, panie redaktorze,
Będziemy za nawiasem nawiasu.
nie znam, panie redaktorze, takiego przepisu w traktacie, Unii Europejskiej, który by mówił o tym, że my nie mamy prawa ustanawiać ustroju sądów powszechnych w Polsce. Każde państwo, każdy kraj, Niemcy, Francja, mają swoje ustroje sądów, tak? One nie są identyczne jak nasze.
Ale dlaczego Komisja Europejska nie ma pretensji do tamtych krajów, a ma pretensje do nas?
My chcemy dostosować, tak, ustrój sądów powszechnych chociażby do tego, jak funkcjonuje we Francji, jak funkcjonuje w Niemczech, natomiast, no i w Czechach też, prawda?
No i w Czechach też.
A tutaj jest wielka, nie wiem, panika, tak, przez sędziów, bo o co, zacznijmy od początku, o co chodzi?
Dobrze, o co chodzi sędziom według pani?
O co chodzi sędziom? Według mnie i według nas o to chodzi, że wprowadziliśmy Izbę Dyscyplinarną, bo to był największy dla nich problem. Czyli sędziowie nie chcieli być bezkarni, czy kradli, czy zachowywali się niegodnie urzędu sędziowskiego, czy inne rzeczy karalne robili. Oni nie chcieli być rozliczani. My posłowie jesteśmy rozliczani, rząd jest rozliczany, pan jest rozliczany, wszyscy są w Polsce rozliczani. Dlaczego ta nadzwyczajna kasta, ta specjalna grupa ludzi miałaby być bezkarna i sami siebie mieli rozliczać, gdzie statystyki pokazywały, że te izby, które wcześniej orzekały o etyce bądź nie etyce sędziów, w ogóle nie funkcjonowały, bo ja nie znam takiego sędziego, który by został ukarany przez tych swoje gremium. I oto jest cały problem.
Pani poseł, ale może to jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość wyciąga kilka przykładów niegodnego zachowania sędziów, czy naruszenia prawa przez sędziów, generalizując to, tworząc takie wrażenie, że faktycznie są nadzwyczajną kastą, faktycznie łamią prawo, nie przestrzegają tego prawa.
Ale nie, przepraszam, nadzwyczajna kasta to nie my powiedzieliśmy. To sędziowie o sobie powiedzieli. Szefowa związku tam sędziów czy organizacji Justitia chyba powiedziała o tym, że są nadzwyczajną kastą. Oni sami siebie tak nazwali, gdzie nie są nadzwyczajną kastą i muszą to w końcu zrozumieć, że są władzą tylko i wyłącznie sądowniczą. Władzą ustawodawczą jesteśmy my, Sejm, większość sejmowa, którą potwierdziliśmy w ostatnich wyborach, wygraliśmy wybory i my mamy prawo ustanawiać prawo, a sędziowie muszą się dostosowywać do tego.
Ale ta władza sądownicza może też kontrolować władzę ustawodawczą. No ale też kontrolują to prawo, które jest uchwalane przez Sejm.
W jaki sposób kontrolują?
Sąd Najwyższy może odrzucić, przyjąć, zwrócić uwagę, że są błędy w jakichś ustawach.
Orzekając. I od tego jest Trybunał Konstytucyjny, panie redaktorze, nie Sąd Najwyższy. Sąd Najwyższy jest od orzekania w sprawach ludzi. Natomiast Trybunał Konstytucyjny jest od tego, żeby orzekać, czy coś, jakaś ustawa jest zgodna z konstytucją, czy nie. Więc Sąd Najwyższy sobie uzurpował prawo do tego, żeby przejąć kompetencje Trybunału Konstytucyjnego. I to jest nieprawidłowe. I to idzie w złym kierunku. I dlatego my nie możemy dopuścić do tego, żeby w sądownictwo w Polsce, w ogóle skandalem jest, żeby jeden sędzia, który został powołany przez prezydenta, stwierdza, że czy podważa wyrok w sprawie Czy cywilnej, takiego zwykłego szarego człowieka tam na dole, pierwszej instancji. I on podważa wyrok, który wydał sędzia, który też został powołany przez prezydenta.
No, jaki widzi pani dalszy los tej ustawy?
To jest nienormalne.
Bo już marszałek Grodzki w orędziu, marszałek Senatu wygłoszonym w TVP powiedział, że raczej Senat nie przyjmie tego w taki łatwy sposób, jak to się wydaje Prawu i Sprawiedliwości.
Pan marszałek Grodzki to lepiej... Senat może sobie przyjmować lub nie przyjmować. Mają 30 dni na to, żeby ustawę naszą rozpatrzeć i ta ustawa wraca.
I będą tyle rozpatrywać. Mogę się z panią założyć, że to będzie 30 dni dokładnie z zegarkiem w ręku.
No i niech rozpatrują. Dobrze, niech rozpatrują. Dobrze, niech rozpatrują 30 dni, to wróci do nas, mamy większość sejmową i zostanie to przegłosowane. Tak wygląda mandat, dostaliśmy społeczny w ostatnich wyborach, jest nasza większość, więc robimy, obiecaliśmy Polakom w wyborach, że w końcu zrobimy porządek z sądami, żeby te sądy rzeczywiście funkcjonowały, a nie cały czas torpedowanie jakichkolwiek zmian w sądach, torpedowanie na oślep.
Środowiska prawnicze liczyły na to, że prezydent jako prawnik się...
Poza tym jeszcze, panie redaktorze, pozwoli pan, bo powiedział pan o orędziu pana marszałka Grodzkiego.
Proszę bardzo.
Pan marszałek Grodzki najlepiej, żeby się nie odzywał, bo coraz więcej dociera informacji na temat tego, jakim był łapówkarzem, tak? Brał łapówki za wykonywanie zabiegów lekarskich. Powinien w tym momencie, tak, jednak troszeczkę się cofnąć do tyłu i się zastanowić nad tym, co mówi i co robi.
No tego, czy brał łapówki, to nie wiemy, bo to sąd powinien ustalić, czy brał łapówki, czy nie.
Dobrze, ale mamy świadków, którzy przychodzą i mówią, że dawali pieniądze. To już daje do myślenia.
Pani poseł, musimy kończyć. Wszystkiego nie wyczerpiemy niestety. To były poranne pytania Radia Olsztyn.
Przykro mi.
Ostatnie przed świętami z pani udziałem.
Dziękuję bardzo. Bardzo, bardzo przepraszam za moje emocje państwa, ale rzeczywiście musimy doprowadzić do normalności w sądownictwie, żeby służyło państwu. I tak na koniec chciałabym, pozwoli pan redaktor, że złożę odrobinę spokoju, serdeczne życzenia, spokoju właśnie w święta, takiego oderwania się od tej takiej naprawdę szybkiego życia, żebyśmy te święta spędzili w gronie rodzinnym, w cieple, żeby nikt nie był sam.
Odrobinę spokoju, tak?
Tego państwu życzę i naprawdę proszę wszystkich wierzących o modlitwę za to, żeby nam się w następnym roku wszystko udało, jeżeli chodzi o Polskę i walkę o dobre sprawy Polski.
Poseł PiS Iwona Arent była gościem porannych pytań Radia Olsztyn.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani poseł.